Siemanderko, dzisiaj jesteśmy w miejscowości Nordfjordeid, która leży nad brzegiem malowniczego fiordu zwanego Nordfjord. Ta niewielka miejscowość, licząca sobie niespełna tysiąc pięćset mieszkańców, ma jedną istotną rzecz, którą warto odwiedzić, a mianowicie jest nią Muzeum Wikingów, które znajduje się za naszymi plecami. A coś więcej o tym muzeum może powiesz, Beata, i o tym najcenniejszym eksponacie, który się tam właśnie znajduje.
To Muzeum Wikingów nazywa się Sagastad. Tutaj niedaleko, na farmie Myklebust, znaleziono statek Wikingów w takim kurhanie starodawnym. Ta łódź została wiernie odtworzona przez tutejszych rzemieślników i można zobaczyć, jak właśnie wyglądał dokładnie taki statek Wikingów. To jest największy statek Wikingów, jaki znaleźli w Norwegii. Rekonstrukcja tego statku jest w środku, w muzeum, ale to już wam pokażemy później.
Co ciekawe, znaleziono jeszcze dwie łodzie, które są bardziej znane tutaj w Norwegii, ale te łodzie są mniejsze, tylko tyle, że znaleźli je w całości, a łódź, którą teraz zobaczymy, znaleźli po prostu już spaloną jakby, bo prawdopodobnie to była łódź królewska i pochowali jakby tą łódź razem z tym królem, paląc króla w tej łodzi. Dlatego no, niewiele z tej łodzi de facto zostało. Co ciekawe, wodują też tą łódź i zamierzają w przyszłości jakieś tam wycieczki robić tą łodzią po, po wzdłuż tego fiordu, tu, prawda. Do łodzi można też wejść, można sobie zrobić tam zdjęcia, no ale nie będziemy już teraz jakby rozwijać już tego tematu. O reszcie powiemy już w środku, w muzeum, ponieważ zamierzamy oczywiście zwiedzić to muzeum. Także zapraszamy na tę, jak sądzimy, ciekawą historię o wikingach.
Z kraju Wikingów
Dla telewizji mówił Kermit Żaba i świnka Peggy.
Peggy. To ja.
Nie Pepa, tylko Peggy.
<laughs> Nie Pepa.
A Kermit Żaba bardzo męski mapet.
Dobra, chodź żaba.
Muzeum Sagastad, które tutaj widzicie, znajduje się nad wodami samego fiordu. Tutaj mamy mały parking, bo mały. Tam jest jeszcze sklep jakiś, też można ewentualnie zostawić samochód i po drugiej stronie też tam jest jakiś parking. Wydaje się, że parking jest darmowy, ponieważ nie ma tutaj żadnych parkomatów, nawet nie ma żadnych kamer, także prawdopodobnie jest darmowy. Ja mam e-passa, to jeżeli by się coś działo, to ściągną mi, prawda, z karty. Jest kibelek, który rzekomo kosztuje dziesięć noków, ale no dzisiaj drzwi są otwarte, także jest za darmo. Nie wiem, czy to tak wyjątkowo, jakaś tam awaria jest, a jeśli nie można wejść za darmo, to jest opłata, są czytniki, do których można przyłożyć karty i wchodzi się za dziesięć noków. A teraz idziemy do muzeum.
Hello. Two adults, please.
No tu macie ceny, dwieście trzydzieści koron jest od dorosłego.
Płatność kartą czy gotówką?
Aha.
Kartą. O, fajnie.
Widzę, jacyś youtuberzy czy coś?
Proszę?
Jacyś youtuberzy czy coś? Tak.
Tak, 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 trochę nagrywamy.
Serio? A jak się nazywacie?
Wiemy. Wandrusy.
In Via Wandrusy dokładnie kanał się nazywa. No.
Dzisiaj Norwegia.
Gdzie Norwegia?
Dzisiaj Norwegia. No, cały miesiąc Norwegia.
Miesiąc tu będziemy.
Miesiąc. Fajnie. O Jezu, fajnie.
Tak, tak. Tro, trochę pojeździmy. Jeszcze na Lofoty później jedziemy i...
Dobra, zapamiętam. To możecie nas śledzić na Instagramie w takim razie.
O, super.
O, fajnie, dzięki.
No na Instagramie też jesteś.
E, możecie iść do góry na statek. Są tam takie fajne kostiumy i w ogóle możecie przyjeżdżać.
Mhm.
Mamy kino, film, tak myślę dwadzieścia minut. V R game.
Okulary, tak?
Tak, okulary, te, te joysticki, pady, czy jak to tam się mówi.
Mhm. Mhm.
<laughs> E, quiz, e, sklep z tymi e, souvenir,
Mhm.
Aha.
e, pamiątkami.
Pamiątki.
Pamiąteczki.
I chyba tyle.
Wierzę.
Jakbyście czegoś potrzebowali, to dajcie mi znać.
Jasne, super.
Fajnie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ślicznie. Także jak widzieliście, czy też raczej słyszeliście, miła pani z Polski wytłumaczyła nam, jak mamy sobie zwiedzić to muzeum. Fajnie spotkać rodaków i fajnie usłyszeć naszą, nasz ojczysty język po jakimś tam czasie, prawda, w Norwegii. A tak wyglądał hebel u wikingów. Młodsi pewnie nie kojarzą, starsi wiedzą, jak wyglądał taki ręczny hebel i to jest właśnie hebel, którego używali wikingowie. Łódź wikingów, jak widzicie, znajduje się na takiej mobilnej konstrukcji, ponieważ od czasu do czasu po prostu wyjeżdżają nią i wodują tą łódź, ona zwyczajnie pływa. Także nie jest to taki eksponat, który można tylko podziwiać tutaj w muzeum, ale można go podziwiać również na wodzie. Jest funkcjonalny, w przyszłości też planują zainstalować tutaj maszt z żaglem, no i wozić tą łodzią turystów, co też zapewne będzie niebywałą atrakcją. A to jest wizualizacja tego, jak mogło wyglądać spalenie tego statku po śmierci właśnie króla i króla wraz ze statkiem zwyczajnie spalili. Dlaczego król był palony ze statkiem? Ponieważ wikingowie, jak inne ludy ówczesne, po śmierci chowali swoich, czy też palili właśnie w tym wypadku swoich wodzów, bliskich ze swoim dobytkiem. Podobnie robili też Egipcjanie, to tylko że oni chowali swoich przywódców w wielkich piramidach, a tutaj palili i dawali wszystkie te cenne rzeczy.
To były rzeczy, które prawdopodobnie mogły się mu przydać.
To było się przydać w podróży do Walhali. Zresztą po dzień dzisiejszy są ludzie, którzy uważają, że pewne rzeczy materialne mogą mi się przydać w przyszłym życiu, gdzieś po śmierci w zaświatach. Tablice można odwracać. Z jednej strony mają właśnie charakterystyczny wygląd tarczy wikingów, a z drugiej strony są informacje bardzo ciekawe na temat życia między innymi tutejszych wikingów.
If he also had one of his slaves with him on his journey to Valhalla.
A teraz wchodzimy do wirtualnej rzeczywistości. Jak to jest? Łuk tu jest, ale nie umiem go wziąć. Tam ktoś idzie.
Czy ja widzę to, co Radek widzi na tym ekranie? Jak się rozgląda.
Nie działa to. Może tu? Nie mam rąk po prostu. Dobra. Niestety coś z tym V R-em było nie tak, ponieważ no, te joysticki, te pady nie działały. Okulary działały, ale nie można było nic zrobić. Nie można było ruszyć ręką, a tam leżał łuk i ja co chciał postrzelać z tego łuku, ale niestety, że się nie poszczylał. A teraz już wchodzimy na górę i pójdziemy do łodzi. Tu są wiosła, jak widzicie, są jakieś hełmy, tarcze, miecze, także można sobie spokojnie jakieś zrobić fajne zdjęcia. Pokaż, jak hełm zakładasz.
Nie, bo ten hełm jest na głowę trzy razy taką jak moja. Zaraz was zabiję, jak coś ujrzę. Na rower taki wezmę.
Beata teraz próbuje coś ubrać, przymierzyć sobie. Tutaj jest taka sceneria fajna i są takie gadżety, których można używać do zdjęć na przykład.
A gdzie jest tarcza moja?
Tarcza jest za tobą.
Dobra, możesz mi zrobić.
<laughs> Pięknie wyglądasz, Beatko. No i to jest taki główny punkt właśnie tego muzeum. Na pewno warto tutaj zawitać, chociaż no nie jest to tania przyjemność, bo jak wiecie, kosztuje dwieście chyba trzydzieści noków od osoby dorosłej, także nie jest tanio. No ale cóż, no, jeżeli się przychodzi w takie miejsca, no to już warto to e, zobaczyć. Uzupełniając historię o łodzi, warto nadmienić, że okręt wikingów w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku odkrył norweski prawnik i archeolog, niejaki Anders Lorenz, prowadząc prace archeologiczne w kopcu grobowym na farmie Myklebustgarden. Stąd też wzięła się nazwa statku, a mianowicie Myklebust. Wielkość statku oszacowano między innymi po około siedmiu tysiącach znalezionych tam nitach i gwoździach oraz po liczbie tak zwanych guzów tarcz, których znaleziono tam aż czterdzieści cztery, co zapewne oznaczało minimalną ilość załogi, którą mógł pomieścić statek. Stąd też uznano, że łódź miała trzydzieści metrów długości, a to czyni ją największą łodzią wikingów odkrytą w Norwegii.
Rekonstrukcję statku rozpoczęto w dwa tysiące szesnastym roku, a ukończono go i zwodowano w dwa tysiące dziewiętnastym. Tym samym statek powstał na nowo z popiołów i to tuż przy wodach fiordu, po którym pływał około tysiąc lat temu. To są nagrania z tego, jak wodowali tą łódź. No i tu jest lokalik mały, w którym można czegoś się napić, raczej zjeść nie można tutaj nic. A tam są suweniry, może jakiś magnesik kupimy. Są magnesiki z Sagastad. Są jakieś kubeczki sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, takie mniejsze siedemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Szachy też można sobie kupić. A tu taka ręczna robota, no to już jest w cenie. O, trole. Trole muszą być. Ale powiem wam jaja, bo nagrywaliśmy tutaj na tych ławkach wstęp i zapomnieliśmy sobie tego pudełka do mikrofonu z powerbankiem, bo tu jest powerbank do ładowania. Byliśmy w tym muzeum, wróciliśmy i, i sobie leżało po prostu na stole, także super. No a tu jest fajne takie rozwiązanie, ponieważ przy tych ławkach są takie grille i tu panowie sobie grillują akurat. Można sobie grilla tutaj na zewnątrz, przy miasteczku, przy fiordzie, przy wodzie zrobić. Także no fajny, fajny pomysł. Szacuneczek za to. Coś zjemy na gorąco i pójdziemy prawdopodobnie tam trochę po górach pochodzić. Posiłek nad fiordem, jak zawsze będzie smakować idealnie, a jak zawsze tu pogoda nie jest idealna. Ale za to my są idealni, prawda, Bratko? Nie wszystko może być idealne. Jak już my są idealni, to pogoda nie jest idealna.
Masz nieidealny kołnierzyk.
No. I mam nieidealny kołnierzyk. To już teraz mam idealny. No, dobra, no to bon appetit. Pojechaliśmy kawałek za miasto na plażę Osvika, skąd będziemy ruszać na jezioro Osvatnet. Po drodze jeszcze zahaczymy o wodospad, jak?
Zapomniała.
<laughs> Jak zawsze. Kle, klepa, klyta.
Kleptomania. Nie wiem, ej.
Wodospad Klipta. Tak, tak myślimy. Nie, chyba Klipta. A jak nie, to wam napiszę tutaj nazwa. Gdzieś też tam jest fajny punkt widokowy, także na tym no, też bardzo zależy, żeby sobie spojrzeć na fiord właśnie z góry. Droga wjazdowa to jest na, na plaży i tu jest taki parking, można zostawić samochód, a my lecimy.
Radek, ja mam do ciebie jeszcze pytanie.
Jakie?
Czy ty w tych butach idziesz?
Nie. Ja muszę buty zmienić jeszcze. Bezpośrednio z tej plaży idziemy vis-a-vis ścieżką do góry, a tu nie wiem, czy jest jakieś przejście. Bo tu zaś jest coś zastawione.
Trzeba zamykać, bo owce wyjdą.
Aha, to jest takie przejście, Beata wam zademonstruje. Przejście na szlak. No tu jest informacja, znaczy się, żeby nie otwierać tej bramy, bo owce uciekają wtedy na ulicę. I dlatego trzeba iść tak, o, jak Beata idzie. Osvatnet.
Osvatnet here is road. Thank you.
Ty chcesz się bawić?
Ugryzie cię. Ugryzie cię, on się czai.
No i okazuje się, że idziemy chyba dobrym tropem. Dobry szlak tu jest, bo spotkaliśmy takie państwo tam. Chyba właściciele tego domku, który tam stoi. Beata się zapytała, czy to jest na Osvatnet szlak i odpowiedzieli, że tak, owszem. Także spoko. Ja mam drona, ja mam jedna kamera, ja mam druga kamera, ja mam plecak. Te kobiety nas tak wykorzystują, a równouprawnienia chcą. Patrzcie ją, no. Patrzcie ją, a ja wszystko muszę nieść. A ona sobie idzie high life.
A co, ja mam jedzenie i picie, ciężki plecak.
Oznaczenia właśnie w Norwegii szlaków to jest ta literka czerwona T. Mieliśmy to samo na Galdhøpiggen. A oznaczenia szlaku wyglądają tak, czyli taka czerwona literka T. Tam to było często gęsto te oznaczenia, a tu jest taki szlak śmieszny, także jakoś tego specjalnie nie oznaczają chyba. Po wejściu do lasu naszym oczom ukazał się tajemniczy las. Wysokie bardzo drzewa tu są. Zobaczcie. Bardzo wysokie drzewa. Tutaj się szykuje niezły trawers, widzę. Beata już tam się wyspinała. A teraz pora na mnie. Stromo. No stromo. Kurde, cały czas jest tak stromo. No patrzcie. No a tu jest tak trawersami ciutka. Chociaż te trawersy to tak umownie trzeba powiedzieć są. No jakby tu spod, to lecisz, nie?
O, słyszę chyba wodospad jakiś. Ale tu jest bajoro.
Tak?
No chyba, że tu dołem.
Tu, tu dołem. No.
No i doszliśmy do wodospadu. Niestety nie ma tu żadnej ambony widokowej, znaczy się jest tak, tak jak widzicie, trochę miejsca, później jest przepaść, także nie można się gdzieś tu usadowić, tam dalej można jedynie podejść i to wszystko. No. Wodospadzik wygląda tak. Nieduży, ale tak fajnie se śmiga tymi kaskadami tu. Z lewa do prawa i z prawa do lewa. Także to jest kawałeczek dosłownie dziesięć kroków od tego głównego szlaku na górę. Z każdą chwilą widoki coraz ładniejsze. Jest tutaj dość płasko i jak to zazwyczaj bywa w górskich terenach, jeżeli jest odrobina płaskiego terenu, od razu jest zasiedlana przez ludzi. To jest normalne. Są też boróweczki, tylko przy szlaku bym zalecał nie zrywać. O, jak to przy szlaku, komuś się zachce siusiu i doszliśmy. Skandynawskie piękne chatki, no cudownie. Postanowiliśmy sobie zrobić tutaj pikniczek przy jeziorze, w tych pięknych okolicznościach przyrody, chociaż pozostałości po owieczkach nieco hamowały nasz apetyt, to jednak jakoś poradziliśmy sobie z tym nieprzyjemnym widokiem. A oto dreptają właśnie sprawczynie całego zamieszania owce, które pozostawiły tutaj na tych trawach swoje kwiatki. No nie bójcie się, chodźcie, chodźcie, już żeście narobiły. Już żeście narobiły, teraz możecie iść. No tak, grzecznie. No nie można odmówić tutejszym zabudowaniom uroku. Są to naprawdę iście skandynawskie chyty. Są osoby tutaj, które zażywają kąpieli w tych wodach jeziora. Może samo jezioro nie wygląda cudownie, jeżeli chodzi o barwę wody, a owce się nie boją, bo cały czas przede mną uciekają. One wiedzą, co zrobiły, ale nie ma na nich zły przecież. To, co ludzkie, to, co owcze, nie jest nam obce. Ale to tam został, chłopie, e. Można się wpisać i zostawić pamiątkę. Są długopisy tam jakieś. Beata poczyniła wpis do tutejszej księgi In Via Wandrusy YouTube. Byliśmy tu osiemnastego siódmego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Beata i Radek from Poland.
Tutaj przed tym mostkiem, jak pójdziecie na górę do jeziora, skręca się w lewo do tego punktu widokowego, także jedziemy przejście na ten punkt widokowy teraz. A punkt widokowy wygląda właśnie tak. Nawet skonstruowali tu taką ławeczkę małą. Eidsfjord za moimi plecami prawie w całej okazałości. Piękne widoki, piękna okolica i przede wszystkim zrobiła się jeszcze nam teraz piękna pogoda. Ładnie?
Borówek trzeba nazbierać.
Ja tu o widokach, a ona borówek trzeba nazbierać. Beata jak zawsze praktyczna jest bardzo.
Trzeba wypić to i do tej buteleczki nazbieram.
I do tej buteleczki nazbieramy, a później na przymo lecimy tu na dół. Skulamy się. No na pewno warto tu wejść do tego jeziora na górę. Co prawda jest bardzo, bardzo stromo, no bo cały czas się ciśnie pod górę, około pięćset metrów przewyższenia. No ale warto wejść przy tym jeziorku, się zrelaksować, prawda, a później tu przyjść i podziwiać fiordy. Wejście zajęło nam niespełna półtorej godziny. Dystans to ponad dwa kilometry według wskazań zegarka. Zobaczymy, ile zajmie nam zejście. Nie wiem, kaj Beata kopała, ale mu takie ręce obejrzyjcie. Co to się stało się? Mamy nazbierane tutaj trochę borówek. Także będzie na kolacyjka, bądź też i na śniadanie.
No siadanko.
Na szlaku jak się wchodzi i się schodzi, jest mnóstwo koralików, pozostałości po naszych szanownych owcach i nawet my se z Beatą wymyślili piosenkę w tym temacie. Nie, Beatko, jak to było?
Jak se wleziesz w koraliki, będą ci śmierdzieć szczewiki.
No. Jak se wleziesz w koraliki, będą śmierdzieć ci szczewiki. Lepiej, żeby przyszły dziki i zeżarły koraliki. A trzecia zwrotka jak?
A jak wleziesz w większą kupa, wyjdzie śmierdzieć cała chałupa.
Takie się ujawniają tu na szlaku nasze artystyczne zdolności, poetyckie wręcz. Natura inspiruje, jakby nie patrzeć. Zresztą dla wielu artystów, wieszczy, poetów, malarzy inspiracją była właśnie natura. I być może jak już przestaniemy nagrywać ten content na YouTubie, to będziemy, Batko, kim?
Poetami.
Poetami będziemy, malarzami będziemy. Bo aparycja i predyspozycje fizyczne już mamy. Teraz jeszcze tu trzeba poukładać wszystko i możemy starać się o jakiego Nobla. Może jeszcze nie jako nobliści, ale już kolejny raz przekonaliśmy się, że odkrywanie miejsc poza głównym turystycznym szlakiem daje nam ogrom satysfakcji i sprawia, że w spokoju możemy poznawać ciekawe miejsca oraz zgłębiać ich historię. I nade wszystko delektować się beztroską chwil spędzonych na łonie natury. Tym odcinkiem kończymy pierwszy etap naszej norweskiej przygody. W następnym filmie zobaczycie, jak przemieszczamy się dalej na północ, by odkrywać kolejne magiczne miejsca w Norwegii i przy tym łapać niesamowite przygody, które mamy nadzieję przeżyjecie razem z nami. Pamiętajcie też o aktywności na naszym kanale, a tych, którzy nie subskrybują, zapraszamy do naszej wandrusowej rodziny. To przecież tylko jeden klik. Tymczasem do zobaczenia gdzieś w świecie i do zaś. W miejscowości Nordfjord.
Nordfjordeid, co ty gadasz?
Jesteśmy w miejscowości Nord... Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Nordfjordeid.
Nordfjordeid.
Date.
No właśnie, będę nagrywać pięćdziesiąt tysięcy razy.
Dobra.
W takiej farmie Myklebust znaleziono...
Na farmie.
To Muzeum Wikingów nazywa się Sagastad. To Muzeum Wikingów nazywa się Sagastad. Teraz Muzeum Sagastad nazywa się. To Muzeum Wikingów nazywa się Sagastad. To Muzeum Wikingów nazywa się Sagastad.
O, o co? Osvatnet. No, tego jeziora. See you later!